Witajcie w naszej przestrzeni analitycznej. Dzisiaj pochylamy się nad y, bardzo konkretnym materiałem, y, właściwie zrzutem informacji z Google Books, który, który podrzucił nam jeden ze słuchaczy. Dotyczy on książki o tytule, y, który no, od razu przyciąga uwagę. Mowa o How to Succeed or Stepping Stones to Fame and Fortune. W wolnym tłumaczeniu to będzie coś jak Jak odnieść sukces albo powiedzmy Stopnie do sławy i fortuny. Autorem jest Orison Swett Marden. Brzmi no jak klasyka gatunku poradnikowego, prawda?
Zdecydowanie. Tytuł jest bardzo obiecujący.
Dokładnie. Ale naszą misją dzisiaj nie jest jednak recenzja samej książki, bo co ważne, jej treści w tym źródle nie mamy. Chcemy dokładnie przeanalizować, co ten konkretny wpis w Google Books nam mówi. Co możemy wyczytać o dostępności, o kontekście, no i o potencjalnej wartości tego znaleziska, opierając się, podkreślam, wyłącznie na dostarczonych danych. No dobrze, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Pierwsza sprawa, która, która od razu rzuca się w oczy, to jest ta mnogość formatów cyfrowych. Wpis wymienia e-book, E P U B, P D F i nawet plain text, czyli no, zwykły czysty tekst.
Mhm.
To jest dość szeroki wachlarz opcji, trzeba przyznać.
I to jest, wiesz, od razu ciekawy punkt wyjścia. Ta różnorodność formatów świadczy przede wszystkim o, powiedziałbym, dojrzałości platform takich jak Google Books w procesie digitalizacji.
Aha.
Nie oferują już tylko jednego, często, powiedzmy sobie szczerze, niewygodnego formatu skanu, ale starają się dostosować do różnych urządzeń, różnych preferencji czytelniczych. E P U B dla czytników, P D F dla zachowania oryginalnego układu, ten czysty tekst dla maksymalnej kompatybilności.
Jasne.
Dla kogoś, kto chce szybko przyswoić wiedzę, no, dla naszego profilowego uczącego się, to jest ogromne ułatwienie. Treść jest potencjalnie na wyciągnięcie ręki, właściwie niezależnie od tego, czy korzysta z telefonu, tabletu czy komputera.
Zgadza się, wygoda dostępu jest tu, no, kluczowa. Ale czy ta obfitość formatów nie sugeruje też czegoś innego? Może, może to świadczy o tym, że to jest pozycja uznana za na tyle istotną, że włożono wysiłek w taką konwersję, lub wręcz przeciwnie, może to po prostu standardowa procedura dla wszystkich zdigitalizowanych starszych książek, które, które przeszły przez ich system.
To dobre pytanie. Bez dodatkowych informacji e, trudno jednoznacznie stwierdzić. Google Books digitalizuje na masową skalę zwłaszcza dzieła, które znajdują się w domenie publicznej.
Mhm.
A tytuł i autor no, sugerują, że możemy mieć do czynienia z publikacją powiedzmy z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Marden tworzył właśnie w tym okresie.
A, czyli to by się zgadzało.
Jeśli tak, to książka prawdopodobnie jest w domenie publicznej, co ułatwia jej szerokie udostępnianie.
Ta mnogość formatów może być więc wynikiem zarówno pewnej automatyzacji procesu digitalizacji dla takich tekstów, jak i no, chęci uczynienia ich maksymalnie dostępnymi. Niezależnie od motywacji, efekt jest korzystny dla poszukiwacza wiedzy.
Dobrze, czyli cyfrowe formaty to jedno, ale źródło wyraźnie wskazuje też na opcje dla miłośników, powiedzmy, papieru. Jest sekcja Get this book in print, czyli zdobądź tę książkę w druku. Wymienione są konkretne ścieżki. Eee... A B Books, tak, znam. Mhm. To taka platforma online, która specjalizuje się w książkach używanych, rzadkich, czasem antykwarycznych, często niedostępnych w standardowych księgarniach. Dalej mamy opcję Find in a Library, czyli znajdź w bibliotece, i taki ogólny link All Sellers, czyli wszyscy sprzedawcy.
I to pokazuje, że platforma stara się być takim no, kompleksowym punktem informacyjnym. Nie zamyka użytkownika wyłącznie w swoim cyfrowym ekosystemie.
Racja.
Wzmianka o e-books jest cenna, bo właśnie tam często można znaleźć starsze, niedrukowane już edycje. A opcja biblioteczna to ważne przypomnienie o roli tych instytucji. Wiele osób wciąż preferuje fizyczny kontakt z książką, a biblioteki, czy to publiczne, czy uniwersyteckie, to są prawdziwe skarbnice wiedzy, również tej starszej. Google Books tutaj działa bardziej jak taki katalog, wiesz, który wskazuje różne drogi dotarcia do treści. To jest bardzo pomocne.
Czyli pod względem dostępności właściwie pełen serwis, zarówno dla cyfrowych tubylców, jak i dla zwolenników szelestu kartek. Ale przejdźmy do kolejnego elementu tego źródła, który jest, no powiedzmy sobie szczerze, jest wszechobecny. Mam na myśli cały ten nagłówek i pasek boczny, typowy dla Google.
Ach, ten interfejs.
Tak. Search, Images, Maps, Play, YouTube, News, Gmail, Drive, More, plus opcje konta jak My Library czy Sign In.
I tu dotykamy czegoś naprawdę fascynującego, co, co wykracza poza samą informację o książce. Ten interfejs to jest doskonały przykład kontekstu, w jakim dzisiaj zdobywamy wiedzę. Książka o tym, jak osiągnąć sukces, sławę i fortunę, czyli coś, co wymaga skupienia, determinacji, no, głębokiej pracy, jest prezentowana w środowisku, które, no, wydaje się wręcz zaprojektowane, by to skupienie rozpraszać.
Mhm. Dokładnie. To jest pewien paradoks, prawda? Szukasz przepisu na sukces, a tuż obok masz ikonkę YouTube'a, która kusi filmikami, wiadomościami, które odciągają uwagę, mapami, które mogą ci przypomnieć o planach na weekend.
No właśnie.
To środowisko jest zoptymalizowane pod kątem utrzymania uwagi użytkownika w no, ekosystemie Google, a niekoniecznie pod kątem głębokiej koncentracji na jednym zadaniu, jakim jest czytanie czy studiowanie książki. Pamiętam, jak sama, nieraz szukając czegoś konkretnego do pracy, łapałam się na tym, że po pięciu minutach oglądam recenzję nowego gadżetu albo czytam o czymś zupełnie, zupełnie niezwiązanym. Ten interfejs to jednocześnie potęga i, i pułapka.
Absolutnie. To nasuwa ważne pytanie o umiejętności, jakich wymaga dzisiejsze uczenie się. Już nie wystarczy znaleźć informację, trzeba umieć ją filtrować, oceniać i, co kluczowe, bronić swojej uwagi przed ciągłym strumieniem bodźców.
Tak.
Czy ten interfejs jest bardziej pomocą czy przeszkodą w dążeniu do celów opisywanych przez Mardena? Można by argumentować, że umiejętność nawigacji w takim środowisku, ignorowania pokus i utrzymywania kursu na cel to już samo w sobie jest elementem współczesnego sukcesu.
To jest ciekawa perspektywa, że samo korzystanie z narzędzia staje się częścią wyzwania, które opisuje treść znaleziona za pomocą tego narzędzia. Ale czy ten projekt interfejsu ze wszystkimi tymi, no, dodatkowymi linkami jest naprawdę skoncentrowany na użytkowniku szukającym wiedzy, czy raczej na celach biznesowych platformy, czyli no, utrzymaniu nas jak najdłużej w jej zasięgu?
Prawdopodobnie jedno i drugie. Nie wyklucza się całkowicie, ale yy, nacisk zdaje się być położony na integrację usług Google. Z punktu widzenia platformy im więcej jej narzędzi używamy, tym lepiej.
No tak.
Z punktu widzenia użytkownika ta integracja bywa wygodna, można szybko sprawdzić pojęcie w wyszukiwarce czy znaleźć lokalizację wspomnianą w tekście. Problem pojawia się, gdy ta łatwość przełączania się między kontekstami prowadzi do, no, fragmentacji uwagi i utrudnia głębsze zaangażowanie w treści. To jest napięcie wpisane w naturę współczesnych cyfrowych narzędzi do pracy z wiedzą.
Przejdźmy teraz do czegoś, czego w naszym źródle, cóż, brakuje. Jest sekcja zatytułowana About this book. O tej książce. I pod tym nagłówkiem pustka. Nic.
Aż dziwne, prawda?
Żadnego opisu, streszczenia, informacji o wydaniu. Znamy to uczucie, prawda? Trafiamy na potencjalnie interesujący tytuł i... i nic więcej. Trzeba zgadywać albo szukać dalej.
Tak, to jest dość częsta przypadłość w dużych cyfrowych archiwach i katalogach, zwłaszcza przy starszych pozycjach. Przyczyny mogą być, no, różne. Czasem to jest wynik automatycznego importu danych, gdzie pole opisu po prostu nie zostało wypełnione.
Aha.
Może to być kwestia problemów z O C R, czyli optycznym rozpoznawaniem znaków, przy skanowaniu wstępnych stron książki, skąd taki opis mógłby pochodzić. Czasem po prostu brakuje, powiedzmy, kuratorskiej pracy nad uzupełnieniem metadanych dla milionów zdigitalizowanych pozycji.
Niezależnie od przyczyny efekt jest ten sam, no, pewna frustracja użytkownika. Chcemy szybko ocenić, czy ta książka jest tym, czego szukamy, czy warto poświęcić czas na jej pobranie lub znalezienie w bibliotece.
Tytuł jest obiecujący, ale bez choćby krótkiego opisu to trochę jak kupowanie kota w worku.
Dokładnie.
Musimy polegać na samym tytule, autorze i ewentualnie naszej intuicji, albo po prostu rozpocząć dodatkowe poszukiwania informacji o tej książce gdzieś indziej.
Dokładnie. I to podkreśla kolejną ważną umiejętność w cyfrowym świecie. Krytyczną ocenę nie tylko treści, ale i samego źródła informacji. Nawet tak pozornie prostego jak wpis katalogowy. Brak opisu może być trywialnym błędem technicznym, ale może też w innych kontekstach sygnalizować źródło niskiej jakości lub po prostu niekompletne.
Mhm.
W tym przypadku prawdopodobnie chodzi o braki w metadanych starej książki, ale zmusza to użytkownika do dodatkowego wysiłku weryfikacyjnego. Nie można po prostu przyjąć, że skoro coś jest w Google Books, to jest to automatycznie wyczerpująco opisane i wiarygodne. Podsumujmy więc, co wiemy na podstawie analizy tego konkretnego wpisu z Google Books. Mamy informację o książce Orisona Swetta Mardena How to Succeed or Stepping Stones to Fame and Fortune. Tytuł sugeruje klasyczny poradnik sukcesu. Wiemy, że książka jest bardzo łatwo dostępna, cyfrowo, w wielu formatach. E-book, E P U B, P D F, nawet czysty tekst, co ułatwia czytanie na różnych urządzeniach.
Tak.
Oraz fizycznie poprzez specjalistyczne księgarnie jak A B Books, biblioteki lub ogólnie innych sprzedawców. Dostępność jest więc, powiedzmy, na wysokim poziomie.
Jednocześnie zdajemy sobie sprawę z kontekstu. Informacja ta jest osadzona w typowym interfejsie Google, pełnym potencjalnych rozpraszaczy.
Mhm.
To stwarza pewne wyzwania dla koncentracji. To środowisko, które oferuje wiele, ale też wiele wymaga od użytkownika pod względem, no, zarządzania uwagą.
I co kluczowe, sam analizowany wpis, pomimo wskazania na dostępność, nie dostarcza praktycznie żadnych informacji o treści książki. Ta sekcja o tej książki jest pusta.
Niestety.
Pozostawia nas z intrygującym tytułem i nazwiskiem autora, ale bez żadnego streszczenia czy kontekstu, który pomógłby w szybkiej ocenie wartości tej pozycji.
Więc co to wszystko oznacza dla kogoś, kto, kto trafił na ten wpis w Google Books, szukając inspiracji czy wiedzy na temat sukcesu? Oznacza to, że ma przed sobą drzwi, powiedziałabym szeroko otwarte drzwi do potencjalnie interesującej lektury, dostępnej w wygodny sposób.
Tak, to dobre porównanie.
Ale żeby dowiedzieć się, co jest za tymi drzwiami, musi albo zapukać głośniej, czyli poszukać recenzji, opisów, informacji o autorze gdzie indziej, albo po prostu nacisnąć klamkę i wejść. Czyli pobrać książkę i zacząć czytać, ryzykując, że treść nie spełni oczekiwań rozbudzonych przez tytuł. Sam ten wpis jest bardziej drogowskazem niż, niż mapą.
Przypomnijmy raz jeszcze tytuł i autora. How to Succeed or Stepping Stones to Fame and Fortune autorstwa Orisona Swetta Mardena.
I na zakończenie może warto podrzucić myśl do, do dalszej refleksji, która, która wyłania się z połączenia tych wszystkich elementów. Mamy tu książkę, której tytuł i autor silnie sugerują pochodzenie z innej epoki, być może końca dziewiętnastego lub początku dwudziestego wieku, tej, powiedzmy, złotej ery literatury sukcesu w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Ta historyczna treść została przeniesiona w ultranowoczesne cyfrowe środowisko i udostępniona globalnie za pomocą no, kilku kliknięć. I to rodzi takie fundamentalne pytanie. Na ile uniwersalne są takie stopnie do sławy i fortuny, spisane ponad sto lat temu? Czy zasady sukcesu według Mardena, stworzone w świecie przedglobalizowanym, przedinternetowym, w zupełnie innym kontekście społecznym i ekonomicznym, mają jeszcze realne zastosowanie dzisiaj?
To jest pytanie.
Czy może są już tylko historyczną ciekawostką, świadectwem minionych ideałów? Łatwość cyfrowego dostępu sprawia, że możemy bez trudu sięgnąć po takie teksty. Ale prawdziwym wyzwaniem staje się krytyczna ocena ich adekwatności i, no, wartości w naszym tak przecież odmiennym świecie. Czy te stare mapy nadal prowadzą do skarbu? To pytanie, które, myślę, warto sobie zadać, otwierając te lub podobne książki znalezione w cyfrowych archiwach.